Zespół Sturge'a-Webera, znany również jako fakomatoza twarzowo-mózgowa, jest rzadkim schorzeniem genetycznym. Poniżej przedstawione są podstawowe informacje dotyczące tej choroby. Opis. Zespół Sturge'a-Webera, SWS, naczyniakowatość twarzowo-mózgowa Sturge'a-Webera, to wrodzona choroba nerwowo-skórna należąca do fakomatoz. Przyczyną jest mutacja genetyczna, która skutkuje wystąpieniem specyficznych dolegliwości. Objawy SWS na skórze określane są jako plamy typu czerwonego wina, naczyniak płaski. Przyczyny. Zespół Sturge'a-Webera jest spowodowany mutacją genetyczną, która powoduje nieprawidłowe rozwijanie się naczyń krwionośnych w mózgu i twarzy. Mutacja ta pojawia się zwykle spontanicznie i nie jest dziedziczona. Mutacja ta dotyczy genu GNAQ. Objawy. Najbardziej charakterystycznym objawem zespołu Sturge'a-Webera jest tzw. ognisko barwnikowe, czerwony znamię na twarzy, które zwykle obejmuje jedną stronę twarzy i może obejmować oko, nos i usta. Dodatkowo, u osób z tą chorobą występują problemy związane z mózgiem, takie jak padaczka, opóźnienie rozwoju lub problemy z mówieniem i uczeniem się. Diagnostyka. Diagnostyka zespołu Sturge'a-Webera opiera się na obserwacji objawów klinicznych oraz badaniach obrazowych mózgu, takich jak tomografia komputerowa, CT i rezonans magnetyczny MRI. Leczenie. Leczenie zespołu Sturge'a-Webera jest skomplikowane i obejmuje zwykle wiele dziedzin medycyny, takich jak neurologia, chirurgia, okulisty i dermatologia. Terapia zależy od indywidualnych objawów i może obejmować leki przeciwpadaczkowe, terapię hormonalną, zabiegi chirurgiczne lub laseroterapię. Rokowanie. Rokowanie dla osób z zespołem Sturge'a-Webera zależy od stopnia zaawansowania choroby i występowania powikłań. Osoby z łagodnymi objawami mogą prowadzić względnie normalne życie, podczas gdy osoby z cięższymi objawami mogą wymagać opieki przez całe życie.